Jak połączyć konto Instagram z Discordem? Po pierwsze, ta metoda pozwala nam połączyć nasze konto Instagram z kontem Discord, ale z mojej strony zrobię to, używając oprogramowania Discord. Teraz zaloguj się na Discord i otwórz swoje konto Discord i kiedy już tu będziesz, wystarczy, że znajdziesz ikonę zębatki, która przeniesie cię do ustawień użytkownika. Teraz z tego miejsca wszystko, co musisz zrobić, to na lewej części ekranu. Teraz w ustawieniach użytkownika poszukaj opcji połączeń i kliknij na nią, a pojawią się wszystkie opcje, przez które możesz połączyć się z Discordem. Jeśli nie widzisz Instagramu, wystarczy, że klikniesz tę strzałkę tutaj wskazującą w prawo, co zabierze cię do widoku większej liczby opcji. Teraz wystarczy, że znajdziesz tutaj Instagram i powinnaś być w stanie połączyć swojego Discorda z Instagramem bez żadnych problemów. Tak właśnie łączysz swoje konto na Instagramie z Discordem.